Mateusz Kozina, Alkoholix. Mateusz, ten mecz bardzo długo nie układał się po waszej myśli. Chyba musisz przyznać, że takie, takie zwycięstwo smakuje specjalnie, jeżeli z dwa zero robicie powrót na cztery do dwóch.
Ojejku, na pewno, tak zero dwa do przerwy, cztery dwa wyciągnięte do końca. Zwłaszcza takie, powiedzmy dzisiaj, dwie takie brameczki dość z mojej winy można powiedzieć. Pierwsza to już zwłaszcza. Praktycznie pod nogi wybiłem przeciwnikowi. No ale walczyliśmy. Tak szczerze mówiąc, przyznam szczerze, po pierwszej połowie myślałem, że nie wbijemy tej żadnej, żadnej bramki, ale cztery się udało, pokazaliśmy charakter i naprawdę cieszę się nie, nie, niezmiernie.
Mhm.
Nie? To, to zwycięstwo smakuje naprawdę.
Mhm. No nie sposób jednak nie spojrzeć też troszkę tak e, niepokojąco na tą waszą e, postawę, bo mimo wszystko, patrząc na to, w jakim składzie dzisiaj byli e, Bianconeri, no to zespół, który znajduje się na takiej pozycji w tabeli jak wy, z takim doświadczeniem jak wy, no chyba nie powinien się męczyć aż tak długo.
O, to już chyba już nasza specjalność, że my się ze wszystkimi będziemy męczyć, czy to będą out-, outsiderzy, czy środek tabeli, czy nawet yy, czub tabeli, to, to już myślę, że więcej niż powiedzmy te kilka bramek, n-, n-, tak nie gromimy tych przeciwników jak pozostałe zespoły.
Mhm. Mhm. No nawet jeżeli tą waszą specjalnością byłoby męczenie się, to, to chyba w tym sezonie się tak męczycie dość i skutecznie, i przyjemnie, no bo, bo po siedmiu meczach macie sześć zwycięstw.
Mhm. Mhm.
No i siłą rzeczy, chyba, chyba wreszcie dojechaliście do tego momentu, w którym, w którym chcieliście być, gdzie że rzeczywiście walczycie o te, o te czołowe pozycje. No i to, no i to jest takie, to nie, to nie jest dzieło przypadku, chyba już teraz można powiedzieć, tak?
No tak myślę, jeszcze poło-, połowa sezonu, jeszcze powiedzmy, no jesteśmy na pierwszym miejscu, tak, z innymi zespołami, to tam różnica bramek decyduje teraz. No co, da-, co dalej? My na pewno będziemy się bić o najwyższe c-, najwyższe cele, choć jeszcze zostały nam mm, trzy, trzy mecze tak ciężkie, y, z samym czubem tabeli, tak?
Mhm.
Z Klinowcami, Drewcami i z Optometrią.
Mhm.
Więc no zobaczymy jeszcze, jak to będzie. To najcięższe dopiero przed nami będzie.
Najcięższe przed wami, ale chyba też wasza specyfika jest taka, że wy się jako właśnie ten, ten underdog, tak?
Mhm.
Ta, ta drużyna, na którą się nie stawia, wy chyba się czujecie dobrze, więc w tym kontekście no można patrzeć na tą drugą część sezonu dla was no jednak pozytywnie.
No mamy nadzieję, że <laughs> mamy nadzieję, że jeszcze parę niespodzianek sprawimy. Tak na przekór, yy, powiedzmy, mm, tak, dokładnie na przekór przewidywaniom organizatorów <laughs> jeszcze.
Przewidywania.
<laughs> Tak lubimy troszeczkę na, na, na przekór.
Mhm.
Odwrotnie jak stawiają. Jak nas stawiają powiedzmy na zwycięstwo, to przegrywamy, a jak mamy przegrać, to wygrywamy. Choć dziś akurat się sprawdziło. Nie powiem, to się cieszę.
No, dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Mhm.